Kończę.
Witajcie, tam Mikołaj, oglądamy tylko pompa. Tak, tylko pompa. Je Jezus. No i w tym razem próbujemy wygrać ten odcinek, bo P M się nie udało. Bo przyszedł jakiś gościu z blasterkiem. Trochę było wkurzające.
Gdzie lecimy?
Nie wiem, może bym polecił ci na karkołomne?
Dobra.
Ale przed pompą możemy grać czego chcemy. Co? O, zapomniałem coś. Kurde. Ja polecę tutaj, może tu, albo nie, tutaj może. Albo nie, dobra, tutaj lecę. O jest.
Aha, już mam pompę.
A ja mam ammo do pompy. Dobra, to fajnie się bawię, bo ja nawet pompy jeszcze nie mam. Ani broni żadnej.
Co to? A to tu może gdzieś P M.
Mam P M u siebie.
A.
No teraz, teraz P M challenge, a nie no, pompa challenge.
Gdzie
Musimy wjeżdżać i rozjeżdżać. Jak znajdziesz jakąś pompę, to mów.
Nara.
Bo chyba pompę chcę. Pierwszy raz chcę. Damy ten challenge, robimy już jakiś trzeci challenge. Już mieliście ładnie trochę. Jeden challenge był, żeby na początku tylko ludzi, potem ze, potem ze świata. Ma pompę. Ma Dawid pompę. Daj mi pompę. Gdzie on jest? Pompa. Jezus. Bo on spamiącą miał. Szkoda. No, a nie, spamiąca nawet git jest w sumie. Ej, teraz, ej, spamiąca jest mega git będzie.
Ja mam już dwie pompy.
Ja Poseidona sobie wynajmę. Ej, bo ja słyszałam o takim, o takim triku na YouTubie. Czekaj, zobaczymy, czy to jest prawda. Ej, to jest prawda.
Co?
Możemy sobie zawsze teraz dokupić splesze od niego. Jak mamy mało H P, możemy go dokupić i Poseidon nie za darmo. Widzisz? To jest prawda, YouTube nie kłamie. Ej, da...
No a jak to zrobić?
No, że patrz. Czekaj, bo ja go sobie zrobiłem. Ej, dasz splesze, daj splesze, daj splesze. Daj splesze. Daj splesze.
A, ja.
No. Znaczy, no mogło, chodziło mi, żebyś dał tak, ale okej.
A, o to chodzi.
Biegiem się uleczymy. I ja teraz mogę zrobić tak, odpraw. Ja go odprawiam i możemy kupić zawsze splesze i mamy już za darmo go. I możemy, i możemy go wziąć.
A to tylko ty to możesz zrobić.
Co?
Tylko ty to możesz zrobić.
No chyba tak, bo ja go kupiłem. <laughs>
Ja mam dwie już pompy.
A ja chcę mieć też jakąś ciekawą pompę. Tylko szkoda, że nie można robić double pompy jak ten. Ten double, ale...
No.
Znaczy no w sumie double pompa była w sezonek O P. Ja się nie dziwię. Goldzik, zwracamy goldami.
To tylko tam ci.
Ja idę tutaj zobaczyć, bo tutaj może być jakaś pompa. No nie, no po co ja to wchodziłem? Jak tutaj są same fajnie. No. O Jezus. Dobra. Czekajcie, bo jest... O, już jestem. Amunicję jeszcze nam mogę znaleźć. Dobra, jeszcze zaliczę. Nie no czemu? Dlaczego? Nie mam drugiej pompy. O, chodź za mną.
Dobra.
Chodź za mną, pójdziemy, pójdziemy gdzieś.
I...
Widzowie, ten odcinek nie będzie pod fragi. <laughs> Ale znajdziemy jakąś dobrą pompę.
A od którego ty sezonu grasz? A od którego ty sezonu grasz w Fortnite?
Co? Od rozdziału chyba czwartego sezonu trzeciego.
A, bo ja rozdział drugi, sezon piąty.
Okej, no to nawet nice. Trochę O G jest gra. Jest trochę O G gra. Jak będzie sezon szósty, to już będziesz nawet O G graczem, tak powiem ci. O G to tu troszkę.
No, a, ej, a wiesz, że będzie ten O G sezon?
Tak, wiem.
A,
Chap chapter drugi będzie chyba, prawda?
no, no.
Znaczy, niektórzy mówią, że to Fortnite nie ma już pomysłów i robią te O G sezony, ale nawet fajnie, żeby powrócić do normalnego sezonu.
Moim zdaniem najlepszy sezon Fortnite to drugi rozdział, sezon drugi.
Ale, ale se jaki sezon?
Dr- drugi, rozdział drugi.
Ale rozdział drugi, sezon jaki?
Drugi, też drugi.
No, no drugi. Dwie pompy mam już. O, nie wiem. Mam trzy pompy.
Bo.
Patrz, patrz jakie ja mam pompy. Normalnie do koloru, do wyboru wszystkie pompy.
No, wszystko różne.
Choć może na pociąg. Może tam będzie jakiś ten, może ludzie.
No, możemy.
Może zrobimy jeszcze przy okazji Skybase'a, ale to raczej nie. <laughs>
Nie wiem, bo ja mam trochę maców mam.
Ja nie. Właśnie w tym, że ja nie mam. Może z pociągu, z pociąg, pociąg daje czterysta macy, miałbym pięćset metalu. Zbieralibyśmy drewno. Cegła to tam kij, no troszkę też by się zebrało. Ej, no może to by się udało. Szampana mam, to można się obronić. O, taka pompka. W sumie.
A to szampan byłby dobry, mówię. A skrzy...
Ej, da, ej. Ej, skrzydła! Ej, chcesz się zamienić szampan za skrzydła?
No dobra.
To, to rzucaj skrzydła. Czekaj, tam przybysz, bo tam. Patrz, pajacyki robię. No to nic tam, że... Ej, bo my jedziemy poza strefę.
Ej no.
No dobra, zostańmy, mam dwie apteczki, mam dwie apteczki, spokojnie.
Ja mam jeszcze splasha.
Jeszcze dojedzie.
Tutaj jest.
Mam, ja pozbieram macy sobie.
O, ja też mam dwie apteczki.
Czekaj, wy, yy, przystanek pewien. Ja sobie szybko wysiadam, biorę troszkę kamienia. Dobra, znowu wsiadam. I to będzie moja taktyka na kamień, że będę wsiadał i wychodził, bo mam... Strefa nie bije chwilowo po dwie.
Okej, jak on będzie jechał? No w strefie będziemy prawie cały czas.
Ej, no w sumie... Ale tutaj wjedziemy dopiero, to trochę długo. <laughs> Powiem ci, że nie.
No trochę.
Ale dobra, przeżyjemy, przeżyjemy, bo, bo zaraz i tak już będziemy w strefie.
Plus, tak, plus z tego jeszcze trafimy pewnie kolejne apteczki.
No. Na pewno. Ej, bunkier.
Ej, wchodzimy?
Nie, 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 lepiej nie, lepiej nie. Lepiej nie, bo jeszcze umrzemy też.
Rzucam splasha.
Dobra, splash. Jeszcze nie rzucaj, nie rzucaj, jak możesz. Ej, w razie W mogę odprawić bota i go i kupić splashe, więc no.
Ej no.
<laughs> Ej, to...
Żeby bot nam nie dał.
Ej, no, w sumie. Ej, no. Ej, czekaj, ja go odprawię szybko i może kupimy splash, okej?
No.
Okej?
A ty masz full golda?
Mam, mam. Ja kupuję, okej? Ej, nie mogę kupić. Co jest? Poza strefą nie można?
Ej, bo no mnie ciągle wywala.
Mnie też. Poza strefą nie można. Są apteczki, są dwie apteczki mamy w razie.
O kurde.
Dobra, ja, ja piję, jem za was.
Ja też.
Dobra. Eee... Kurde, bot, chłopie, bocie! On idzie! Idzie.
Dobra, mam jeszcze trzy apteczki.
Ja mam jeszcze jedną, więc chyba mi dosyć.
Ja trzy.
Ej, ten bot jest zepsuty. On zepsuł się i umarł.
O kurde.
Dobra, przeżyjemy, spokojnie. Zaraz będziemy w strefie. Ej.
Pokazać jakie ja mam pompy?
Ej, to prędzej nie jest odcinek cały, cała gra na pociągu?
Ej, ej, można powiedzieć.
O, nie zdążyłem!
<laughs>
Prawie nie zdążyłem na pociąg. Bym musiał lecieć skrzydłami, w sumie będę radę.
O kurde. Dobra.
Dobra? Idealnie się łapię, normalnie idealny timing mam.
Ej. Ej, zmieniamy challenge na tylko na pociągu?
Nie, już byliśmy to. Ale w sumie... Widzowie, to jest jeden challenge dwa, bo w sumie gramy tylko na pompę, ale to gramy na ten.
Dwa w jednym.
No, dwa w jednym. Nie ma spleszy, nie ma spleszy, kurde. Byśmy się... O, splesze, splesze, chodź tu, na becze, na becze. Chodź szybko!
Dobra. A, dobra, lecę.
Dobra, ja już wezmę samemu. I siądę już.
Dobra, już tam. Ja sobie wezmę apteczkę.
Mogę nas rozmia powiem, że ja nagrywam jakby co. Bo będzie ona rozmia fajny, to ja mu powiem.
Co to jest?
Rozma. A i rozma jakby coś, to ja nagrywam odcinek, więc wiesz. Wiesz? Rozma. Czekaj, co? Może, tylko po gierce, bo ja nagrywam, więc może wyjść ekipę i potem wjeżdż do nas? Ja cię zaproszę, okej? Bo ja i tak niedługo kończymy występ. Nie, bo to fajny gościu to był chłop. Fajny typek. Pozdrawiamy nas, rozumiem? Ja wysiadam tutaj pozbierać coś, może wziąć jakiś band czy coś. A może... A ja w sumie może sobie coś drzewko sobie zbiorę, bo ja nie mam masy tego.
A ja tylko kamienia nie mam.
Ja drewna, a kamienia też nie mam to. Będziemy grać tutaj, to mi daj, będę, bo do czterysta daj i będę miał już jeszcze jeden. Jeszcze. No.
O kurde.
E, no chłopie. E, wjeżdżamy w nich, wjeżdżamy w nich. Spokojnie, mam skrzydła.
O, boksa by dostał.
E, skrzy nie no, skrzydłami nie mogę zrobić.
Jeden.
To są prosy jakieś, troszkę prosy. Ale oni...
Nie no. Nie uciekł.
Nie są to jakieś prosy. Lepsza pompa, pozdro. Pozdro pompa.
O. No.
Dobra, już nie gramy na tym. E, tam jest chłop. Dawaj, e, full...
To już.
Jeszcze z, z drugiej strony można.
Sorry, że zaatakuję widzowie skrzydłami. Czy tak jak? Chyba, że się obroni. A nie, się obroni. Na mnie! O nie, on mi dał pompę chyba. To jest pros jakiś. Zabierz go. Proszę, zabij go. Nie możemy skończyć. Dobra, ulecz mnie, ulecz mnie, proszę.
Dobra.
Mam, mam, mam wszystko, ja mam wszystko, dam radę. Lecz mnie tylko. Ja bym się zabudował.
Dobra. A w sumie może być jak takie wtedy.
Jak będzie znowu. Ja mogę uciekać skrzydłami, więc żeby spokojnie. Ja apteczkę szybko mam. Masz tam jakiś dobry lucik, czy nie?
No. Jest. Tam będzie fioletowa pompa.
Ja mam fioletową jedną pompę, mam domu.
Na dole.
A gdzie ty go zrobiłeś?
Nie wiem, jak gdzieś jego lód spadł.
Tutaj mam trochę luciku.
Gdzieś się...
Tutaj ja mam też. Ej, chodź szybko, chodź szybko do mnie, chodź szybko do mnie.
Dobra.
E, miniski sobie wypijemy.
Ja też. Mogę pikać jeszcze go?
I biga. Co? Masz biga?
Nie.
To dam ci. Ej, tkanie wody w ogóle jest dalej, nie wiem, nie wiem, Epic Games. Serio? A ja mam, ej, możemy Skybase'a robić. Masz, ej, robimy Skybase'a.
Ej, no możemy w sumie.
Chodź tutaj, chodź tutaj do mnie. Ja zaczynam budowanie.
Ej, no.
Albo czekaj, może zedytuję, albo dobra.
Ja, ma, ja mam siorba. Jak coś.
Ja, ja nie mam niczego białego. Masz coś białe?
Nie.
O kur... E, tam mamy szampana, mamy skrzydła, w razie zejdziemy.
Tak.
A strefa nas nie goni. Max Haja.
Nie no, ja bym trochę poczekał, ja bym trochę poczekał w sumie.
No ale... Nie masz rację, mogą nas... Czekaj, ja, ja będę miał skrzydła w ręce w razie W, bo to jest ryzykowne. Chodź, tylko chodź do mnie.
Dobra. A ja też będę...
Jak troszkę się zbliży. Mamy, jesteśmy idealnie w strefie, ale... No.
Skolapsowali nas.
Skrzydła ja mam. A ty się uleczyłeś?
O, zdążyłem.
Dasz?
Perfekcyjnie zdążyłem.
No to tak kolapsuje. Na, gdzie? Skąd?
Nie wiem. Ale już bym spadł, ale idealnie włączy, włączy, akurat mi się szampan zrobił.
Bo ja nie umiem szampanem robić zbyt, więc to dobrze. Nie, Skybasik niestety nie wyszedł nam, a ja już drewna nie mam, więc drugi. Albo w sumie, i może ja mam prawie full drewna. Ja dużo tak bardzo nie zużyłem.
Ja mam prawie wszystkiego fulla.
Ej. Ej, idziemy na drugi koniec mapy i załóżmy, próbujemy jeszcze. Mhm.
Mam prawie full drewna.
I dawaj, ja wiem, gdzie możemy zrobić. Z wody może zaczniemy, tak nie?
Ja już mam fulla.
Oj, nawalają do mnie. Ci kursy. Ja szampanka sobie dam. Tam z góry są, z góry.
O, ano.
Nie mamy szans, bo mamy tylko pompę. A nie jak nas wywiadą.
No tak. Musielibyśmy polecieć do nich.
Oj, i lepiej nie.
Kurde.
Bronimy, ja walę szampana i uciekamy.
No dobra.
Trzy, cztery. Wiem, jak ja jestem głupi. Nie, a samochód, samochód jest, samochód.
No, dobra.
Ląduj tu szybko.
Ja dostałem.
Dobra, jedź, jedź! Albo dobra, ja już jadę.
O!
Jedź tutaj. Lecz się, lecz się, lecz się. Nie mam nie H P, ale nie, że... Nie uleczę raczej.
A ciebie leczę?
No i nie, nie lecz, nie lecz, nie lecz, nie marnuj. Ja mam też, ale nie wiem, ale... Strefa, ja... Strefę nam wywaliło idealną.
No.
Ja nie mam żadnego białego leczenia, więc pozdro. A po ile biję? Po jednym jeszcze, to nice.
Mm. Zaraz będzie top, top jak to się nazywa? Yy, top dziesięć.
Top dziesięć. Rozumiem. Język polski ciężki. <laughs>
A co lepsze, matematyka czy polska?
Matma moim zdaniem, a co to? A ty?
Moim też.
Ej.
Moim pysiki. Co to jest?
Co ja coś zrobiłem przez przypadek, sorry. Ja się uleczę tym bigiem. I możemy...
A ja mog mogłem ci dać minisy.
Spróbuj... Ej, tam jest, tam jest chłop, tam jest chłop. No, co życie.
Ej no.
Ej, dawaj, dawaj, chodź do mnie, na fiza, na fiza! Nawet na kawałek fiza, żeby, żeby polecieć tym lunchem.
Dobra.
I, i leć za mną, leć za mną.
Dobra.
Dobra.
Ale, ale dużo medalionów jest obok siebie biją.
A ile coilów tutaj jest? Lecimy, nie wiem.
Ląduj, lądujemy na wyspie?
Nie, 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 lądujemy tutaj, tutaj lądujemy. Na wyspie się nie opłaca, bo tam chłopy są. Tutaj wylądujemy, zlutujemy, może apteczka jakaś będzie coś.
No i weźmiemy sobie czaszkę.
No, no właśnie o tym mówię, wiedziesz, idealna strefa. Mogliśmy w sumie y, zaczekać w niebie a do strefy. Wtedy... O, spleszę, znaczy nie spleszę, no tak, beczu nie. Ja to czasem mówię spleszę, widzowie. Jak powiedziałem spleszę, to, to, to nie wiem, napiszcie, że mylę słowo. Będę, będę się uczył. Mhm.
O, tutaj jest to.
Skrzynka. Otwieraj. Minis, dobra. Ja mogę wziąć, daj mi, daj, dobra, ja wziąłem. Chodź za mną.
Dobra.
Może tam będzie apteczka, jak będzie apteczka, to jesteśmy wygrani, bo ja muszę mieć jakiś coś. O, banan! Banan jest, też jesteśmy wygrani już. Ej, co? Dobra, używam szampana i biorę zamiast tego banana.
Dobra. Ja mam jeszcze szampana.
No to git, git. Ja uleczam całego szampana, żeby nikt nie miał. Dobra. Ja się używam. Przepraszam widzowie za moją wymowę czasem.
Też tak zawsze.
Ej, chodź pod mostem może, ale nie pod mostem, bo nie mamy. Może dawaj na, na to. Tutaj robimy hak, hak jest, robimy boksa. Kurde, bo nie z drewna, tylko z metalu zrobimy te boksy. Chodź, ja zrobię boksa z metalu, chodź.
I tutaj jeden. Jeszcze zrobimy tutaj drugi. Tylko kilka boksów zrobimy tak. No nie niszcz. Co ty robisz?
Czy... No bo metalowy postawiłem.
A, dobra. No możemy zrobić takie.
To znaczy drewniany.
No wiem, wiem. No, myślałem, że niszczy coś, no dobra. Czekaj, poczekaj na mnie, jak będzie jakieś niebezpieczeństwo, to mów.
Gdzie ty jedziesz?
Patrzę tutaj, co jest.
A.
Banan. Stakujemy bananka. Po bananu leciałem. Będziemy mieli dwa banany w razie W. Ma, masz jakie coś białego, czy nie?
Nie.
O Jezus, nasze boksy to marno zrobione.
No w sumie.
Marnowałem tylko dwieście pięćdziesiąt metalu.
Top cztery.
Ej, no w sumie. Chodź, ej, top dwa jest. Jeszcze po top cztery.
Ej no.
Znaczy no dwa teamy, czy trzy teamy.
jeden na jeden.
Dwa teamy, jeden w jeden, jeden, znaczy no dwa v dwa.
No to.
Zjem to, zjem to. Kapusta jest dobra.
To się co?
Musimy coś zjeść i musimy lecieć do strefy.
No właśnie.
Kurde, będzie lipa z tym. Albo robimy hojluda i idziemy. Robimy hojluda. Idziemy tam. Nie pytaj mnie po co. Lan, masz szampana?
Mam.
Dasz kawałek fiza i polecimy do strefy.
Ej, no dobra. A co? E, e,
Chyba że tutaj nie ma, to jesteśmy na minus o trzy, to już przegrana gra. Dobra, dalej to jest. Trzeba czasem zaryzykować w życiu.
dobra.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie bierz.
Coś tak.
Bierzesz, bierzesz. Walisz. Żeby, żeby nie dostać jak najwięcej obrażeń od strefy, bo to niedobrze.
Po pięć bieg. Po pięć bieg.
Dobra, ja tutaj kończę jakby, co?
Ej, medalion jest. Proszę.
I ludę. O, tutaj są, oni wiedzą o nas, oni wiedzą o nas.
Kurde. O kurde, dostałem snajpę. Fajnie.
Uważaj, uważaj, bo nie mają snajperkoza. Wycofaj, wycofaj do mnie, wycofaj do mnie. Bo ty tam jesteś.
Dobra.
Wycofaj, wycofaj stąd. A i Hollywood tutaj się dzieje.
O, bym snajpę dostał.
Uważaj, uważaj.
Hollywood.
Hollywood. Kepciowski.
No.
Bo Batmanowski, przepraszam. Kepciowski, sorry. Ja nie mam niczego na daleko, ani nie wiem, że wygrałem tylko na pompę. <laughs>
<laughs> Musielibyśmy po prostu...
Tylko otworzę tutaj okienko, otworzę tutaj okienko.
Ej, moglibyśmy wiesz co zrobić?
Aj.
Użyć Fiza i ja bym mógł impulsem.
Czekaj. Ej, no dawaj Fiza, dawaj Fiza i do strefy.
Dobra.
Tak do przodu, do, do przodu, do strefy. No, no w sumie nie, bez tego, bez tego. Bo w sumie tutaj jest blisko, blisko, blisko jest.
Ja tu patrzę.
Chodź, chodź, chodź tutaj do mnie.
Ej no.
Kącik jakiś. Kącik jakiś, bo ta mała strefa jest już. Chodź za tlenkami może, ale nie mogą nas zespamić. Ale chodź tutaj gdzieś, chodź ludu, o tutaj, tak, o tak. Może, nie zauważą nas, jak tutaj staniemy. Widzisz? Chodź, tam. Tutaj, tutaj, do tyłu, do tyłu. Tutaj, tutaj do mnie, do mnie. Chodź, ale Hollywood.
Hollywood. Kroki, kroki.
Za drzewko, może za drzewko. Roki? O, oni mnie widzą już.
Zejdź, niech zejdą. O kurde.
O, hoja. Och, ho, och, ho. No, można? Bo coś się ruszało. Ale szybko ja się uleczę, mam dużo leczenia, no spokojnie.
Mm. Ja tu siedzę, kampię się na nim.
Ja jestem za busem, jestem za busem, jestem za busem, spokojnie.
Został.
Dostał pięćdziesiąt cztery. Potem mnie zaboksowałeś.
O,
Sorry, panowie.
o kurde.
To ja tak zrobiłem. Ja zrobiłem najgorzej, jak mogłem. Why that? Limu, no, dobrze.
Dobrze.
Skrzydła, nie chcę uderzyć nimi. White, white, zabierz go, zabierz go. Wierzę w ciebie. Widzisz, po co ty lecisz do strefy? Zabierz go. Dobrze. Zmartwychwstałem. Jak to my zrobiliśmy? Jezus Maria.
Zamiatanka.
Widzowie, dajcie lajka i suba za to.
<laughs>
Nie. Dobra, papa widzowie.